Witajcie kochani, w końcu przyszła wiosna, przynajmniej mamy pierwsze ślady w ogródku. Zakwitły w końcu forsycje, więc jest jakiś pierwszy znak. Było ciepło, teraz jest znowu zimno, wietrznie, nieprzyjemnie, ale energię wiosny już słychać. Słychać ptaszki, nie wiem czy u was też. U mnie słychać ptaszki i czuć wiosnę w powietrzu. Więc w związku z piękną wiosną dzisiaj będzie troszeczkę o energiach kwietniowych, o energiach wiosny. Bo tak jak już mówiłam w wielu filmach, szczególnie przy filmach o, o depresjach sezonowych, że my współgramy z tymi porami roku, tak? Zimą i jesienią mamy takie spowolnienie, wiosną odzyskujemy energię i, i latem jesteśmy w pełnym rozkwicie, tak jak, tak jak przyroda. I co z tymi energiami kwietniowymi, co, co czujemy, co czujecie, czego, czego można się spodziewać? Nie będę się bawiła w taką typową wróżkę, ale, ale troszkę, troszkę opowiem o tym, o tym, co czuję, co obserwuję i, i, i czego możecie doświadczyć. E, Więc mianowicie ta wiosna, tak? Ta wiosna to jest czas takiego przebudzenia. E, Przed nami za chwilkę też święta wielkanocne, czyli święta tego zmartwychwstania, czy też w tych wszystkich mitologiach słowiańskich i, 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 i z innych regionów wiosna jest to ten powrót, powrót życia, to takie przebudzenie. Więc warto, warto samemu też się właśnie obudzić i my się budzimy, budzimy się, nasza energia budzi się do życia z powrotem na wiosnę, bo zimą wielu z nas przeżywa takie, takie swoiste spowolnienie, też niektórych dotyka jakaś depresja zimowa, a gdy jest więcej słońca, no to, to wraca to ener- ta energia. Tylko jest kwestia oczywiście, co z tą energią zrobisz. I tak jak już mówiłam w filmie, który gdzieś tam wam tu podlinkuję o tych, tych energiach, przepowiedniach na, na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, co nas czeka i tak dalej. To jest ten rok, rok zmian, rok chaosu, ale też możliwości. I rok robienia, robienia generalnych porządków, co się już zaczęło generalnie pod koniec zeszłego roku. Mam nadzieję, że wiatr nie dmucha mi w mikrofon zbytnio. Się okaże. W każdym razie już, już w zeszłym roku zaczęło się takie wielkie, wielkie czyszczenie, mianowicie, że tak jak kiedyś mogliśmy się jakoś tam dostosowywać, czy przymykać oko na, które, na pewne rzeczy, które, które nam nie służą, tak na przełomie roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego po prostu źle znosimy też na poziomie fizycznym udawanie kogoś, kim nie jesteśmy, czy przebywanie wśród ludzi, którzy, którzy jakoś tam, z którymi po prostu nie rezonujemy. I to też jest taki okres, już, już się zaczął jakiś czas temu, kiedy po prostu pewne stare znajomości, które już nie służą, gdzieś tam się wypaliły, odpadają, pewne związki się kończą, relacje, czy to, czy to z miejscem pracy, czy, czy, czy jakieś tam relacje przyjacielskie. Mogłeś mieć przyjaciela, który ciebie irytował pod jakimś względem, ale ogólnie się z nim spotykałeś, to teraz te rzeczy, które ci irytowały, mogą już być nie do zniesienia i nie masz ochoty przymykać oka na, na pewne rzeczy. Więc to się będzie nasilać, więc wielkie sprzątanie i na poziomie takim właśnie re-, relacyjn-, relacyjnym, to jedna sprawa, ale też wiosna i szczególnie wiosna tego roku to też taki pęd do takiego sprzątania w sobie. I to jest z jednej strony sprzątanie otoczenia, nie? Bo to jest tak, że to, czym się otaczasz, to też daje ci, ci energię, energię do środka. Więc to jest też czas, żeby, nie wiem, zrobić porządek w domu, na biurku, żeby gdzieś tam mm, usunąć czy pożegnać się z rzeczami, które też z przedmiotami, które nam nie służą, gdzieś wnieść powiew świeżości w swoje otoczenie, gdzieś odgruzować, tak, bo trzeba zrobić miejsce, usunąć stare, żeby zrobić miejsce na nowe. I to dotyczy zarówno tej, tej przestrzeni fizycznej, jak i też tej przestrzeni emocjonalnej, czyli znowu grzebanie, że tak powiem, w swojej głowie, czyli zwracanie uwagi na, na pewne schematy myślowe, które jeszcze, jeszcze się wybijają, tak, bo mamy swoje programy, swoje jakieś traumy, swoje wzorce myślowe, które jeszcze będą się odzywać. I to jest też taki okres, mam wrażenie, że ta, ten poziom świadomości jest większy i też z większą łatwością jesteśmy w stanie um, te pewne schematy obserwować, tak? I tutaj nie chodzi o to, żeby z nimi walczyć czy coś, tylko czasami wystarczy zaobserwować, że kurczę, znowu robię to samo, a może zrobię coś inaczej. I to jest też taki czas, żeby próbować właśnie rzeczy nowe, bo jak można coś zmienić w swoim życiu, um, robiąc, robiąc w kółko te same rzeczy, więc trzeba coś zmieniać i czasami mamy te swoje rutyny, że coś robimy w jakiś określony sposób, nie wiem, jemy codziennie na śniadanie coś takiego, coś, coś, coś tego samego, czy tą samą drogą jedziesz do pracy. Um, I żeby troszkę zaburzyć tą, tą liniowość, tą cykliczność, to warto spróbować czegoś innego, tak? Spróbować nowego jedzenia, spróbować nowej trasy, spotkać się z kimś innym niż zazwyczaj, trochę inaczej spędzić weekend, żeby próbować nowych rzeczy i, i zmieniać coś, zobaczyć, zobaczyć, co się wydarzy. To sprzątanie schematów myślowych to jest też, tak jak mówiłam, obserwacja tego, że kurczę, robię, znowu myślę tak, a może gdyby zinterpretować to inaczej, gdyby w głowie puścić sobie, sobie inną, inną płytę, inne myśli. Więc warto to obserwować i, i żegnać się ze swoimi własnymi ograniczeniami, z takimi schematami myślowymi, z takimi um, czasami zaklinaniem rzeczywistości, że to się nie uda i tak dalej. Po prostu zadać sobie pytanie, a co by było, gdyby to się udało, a co by było, gdyby tym razem coś potoczyło się inaczej. I z tymi wszystkimi jakimiś naszymi różnymi problemami to jest też tak, że um, gdy jesteśmy na jakimś tam określonym poziomie i mamy problem, że tak powiem, z tego samego poziomu, to nie jesteśmy w stanie go rozwiązać. Więc żeby rozwiązać problem, to um, czasami nie da się Po prostu zrobić tego jakby na tym poziomie świadomości, na którym jesteś. Więc zamiast skupiać się na tym problemie, warto skupić się na samorozwoju i czasami jak wskoczysz po prostu na poziom wyżej, czy nawet jak po prostu sobie posiedzisz, pomedytujesz, porelaksujesz się i wejdziesz w taki stan takiego flow, to na tym troszeczkę wyższym poziomie świadomości, na tej wyższej wibracji, to pojawiają się rozwiązania, które nie były dostępne naszemu umysłowi, który gdzieś tam zaklinał rzeczywistość, gadał w kółko to samo i, i, i się schizował po prostu. Więc warto postawić na, na ten rozwój, na otwieranie się, tak? Tak jak te kwiaty rozkwitają, tak jak tak my otwierajmy się na nowe możliwości, na jakieś nieszablonowe rozwiązania. Więc tutaj właśnie kwestia tych porządków, kwestia otwierania się, porządkowania zarówno swoich relacji, swojego otoczenia, jak i swojego, swojego umysłu. I mm, warto też robić sobie różne wiosenne detoksy. I tutaj znowu detoksy zarówno na poziomie ciała, czyli wiadomo, że um, zimą też jemy inne rzeczy, jest mniej dostępnych świeżych rzeczy, więc na wiosnę fajnie sobie zrobić jakieś, no to, to już też zależy od stopnia zdrowia, y, możliwości, świadomości i tak dalej. Niektórzy robią sobie jakieś y, głodówki, oczyszczenia i tak dalej, ale przynajmniej wydaje mi się, że warto, warto wprowadzić jakieś takie produkty, które też dodadzą nam wigoru, czyli jakieś tam wyciskane soki, więcej, więcej surowych rzeczy, jakieś, jakieś sałatki, takie bardziej pobudzające rzeczy, żeby dodać, dodać swojemu ciału też, też tej energii. Ale warto też sobie robić taki detoks na poziomie umysłu, czyli to, co ja też staram się praktykować, taki właśnie dzień bez telefonu, dzień bez oglądania wiadomości. Wiadomo, że jesteśmy wszyscy, nawet ja gdzieś tam koło lasu, powiązani z tym światem zewnętrznym właśnie za pomocą internetu i, i jest to na tym etapie, <laughs> przynajmniej też dla mnie, niezbędne do funkcjonowania, bo funkcjonuję głównie zawodowo przez internet. Ale warto sobie zrobić właśnie na przykład w weekend taką niedzielę bez telefonu, czy niedzielę bez internetu, czy tam sobotę bez oglądania wiadomości. I myślę, że to jest, to jest fajna okazja, żeby, żeby zrobić sobie właśnie też tą przestrzeń w głowie, bo gdy cały czas słuchamy radio, oglądamy wiadomości, to potem w głowie po wyłączeniu odtwarzają nam się te, te schematy, te, te rzeczy, ten, te punkty widzenia, też interpretacji rzeczywistości. Natomiast gdy to wyłączymy, to się okazuje, że, że po prostu życie tu i teraz może być po prostu piękne, gdy, gdy przestaniemy słuchać chociaż na chwilę, jak to, jak to jest źle na świecie. Więc warto zadbać właśnie o taki detoks zarówno ciała, jak i, jak i po prostu swojego umysłu. No i to jest też ten czas, żeby korzystać z tej przyrody, żeby być, być blisko, blisko ziemi. Jeżeli macie jakieś ogródki, to warto zabrać się za jakieś przekopywanie I, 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 i tutaj przycinanie, nie, przycinanie, na przycinanie już za późno, nasadzenie, czy na jakąś tam pracę w ogrodzie, można sobie założyć jakiś mini ogródek na balkonie, jeżeli mieszkacie w mieście. Można się wybierać właśnie na wycieczki do lasu, gdzieś tam na łono przyrody, do parku, żeby wdychać tą wiosnę, żeby um, słuchać śpiewu ptaków, żeby połączyć się z tą taką energią, energią natury, która jest energią mimo wszystko harmonijną, tak? Bez tych wszystkich, um, wszystkich takich dystraktorów, tak? Gdy, gdy dłużej będziecie na, na łonie natury, to też w, wchodzimy w taki inny stan, stan takiego flow. I miałam taką metodę, już kiedyś tam opowiadałam już parę lat temu, że właśnie gdy byłam zdenerwowana, miałam jakieś problemy, to mąż zalecał mi przekopywanie ogródka i świetnie się to sprawdzało. Wystarczyło tam dziesięć piętnaście minut i człowiek wchodził w taki stan, można powiedzieć, medytacyjny i zupełnie jakieś tam problemy, już ta płyta w głowie się zmieniała i, i, i przestało, przestawałam mielić te, te różne rzeczy. Więc kontakt z ziemią, kontakt z naturą, bycie tu i teraz. I kwestia, myślę, że warto też, też tą wiosną skupić się na wdzięczności. Już o tej wdzięczności nagrywałam dużo filmów, ale żeby zoba- zobaczyć i na nowo docenić to, co mamy. Ale też tak jak ktoś skomentował ostatnio właśnie przy jakimś filmie, to ta wdzięczność też jest takim przepisem na przyciąganie. Że jest też taka metoda, że jesteśmy wdzięczni za to, czego jeszcze nie mamy i już się cieszymy, że to będziemy mieli. I, i po prostu wzbudzanie w sobie takiej wewnętrznej radości też przyciąga dobre, dobre rzeczy do naszego życia. No ale co z tymi energiami kwietniowymi, tak? No z jednej strony mamy jeszcze tą ospałość zimową, z drugiej strony jest ta wiosna i tak jak mówiłam, nagrywałam w tym filmie o dwa tysiące dwudziestym drugim roku, to jest taki rok, gdzie z jednej strony świat będzie pogłębiony w chaosie i raczej problemy świata się nie rozwiążą. Wręcz przeciwnie, ten chaos pod pewnymi względami może się pogłębiać, ale jest to też czas na poziomie indywidualnym, czas wielu możliwości i szans, żeby zebrać plony, plony tego, co sialiście przez ostatnie lata. Więc w tym roku mamy szansę, żeby te nasze marzenia, to wszystko, na co pracowaliśmy przez wiele lat, żeby się zmanifestowało. To jest też taki rok, kiedy te wszystkie nieszablonowe pomysły będą miały wzięcie. Więc to jest taki moment, żeby zaprosić nowe do swojego życia. To jest czas, kiedy te nasze różne plany, marzenia będą się z większą łatwością manifestować. Oczywiście, jeżeli nie damy się wciągnąć w chaos świata, bo tak jak wspominałam w wielu filmach o tej zasadzie wahadła, tak? Energia podąża za uwagą, jak zasilamy, że tak powiem, obce obce ideologie i, i się wkręcamy, myślimy tylko o tym, no to tam idzie nasza energia. I warto jest, i tu nie chodzi o to chodzi, czy te ideologie są dobre, czy złe, czy, czy cokolwiek, tylko żeby koncentrować się, żeby większa ilość energii szła na twoje życie, na twoje marzenia, na twoje relacje, na, na twoją sytuację w domu, w rodzinie i tak dalej. I żeby trzymać tą <laughs> energię po prostu, po prostu dla siebie, dla swoich bliskich. Mm, więc jeżeli uda ci się nie wciągnąć w chaos i, i podążać za tą wiosną, za otwieraniem się, to jest ten moment, że, że z większą łatwością będą się manifestowały twoje plany, twoje marzenia. Często rzeczy, które wcześniej były niemożliwe, nie było na to, na to okoliczności. To jest moment, żeby, żeby pewne rzeczy, żeby się zadziały, tak? I to jest taki czas, kiedy nabieramy właśnie, niekomfortowe staje się nie, udawanie kogoś, kim nie jesteś, więc bardziej komfortowe nawet staje się bycie sobą, podążanie tą ścieżką serca. No i to podążanie ścieżką serca, podążanie ze swoimi pasjami, marzeniami właśnie w tym roku, w tym roku będzie nagrodzone, można tak powiedzieć, więc pewne rzeczy będą, będą nam się, będą nam się po prostu bardziej udawały. Więc, więc warto próbować i warto korzystać właśnie z tej wiosennej energii, bo teraz się budzi ta energia, latem będziemy w pełni sił, no ale potem jesień, zima to znowu będzie pewnego rodzaju spadek, więc warto wykorzystać tą wiosnę, to lato na właśnie realizację swoich projektów, na pewne zmiany w życiu, na przemeblowania życia, zarówno jeżeli chcecie <laughs> robić przemeblowanie wewnętrzne, jak i przemeblowanie w, w relacjach, w życiu, w pracy. Więc to jest ten czas, kiedy jest ta wiosenna energia i będzie nam ona sprzyjać w rozwoju i w realizacji swoich marzeń i tego Wam wszystkim życzę i wkrótce pojawię się znowu. Jeżeli macie ochotę, to, to ruszyłam też z projektem wydania płyty z medytacjami dla dzieci. Podlinkuję Wam tutaj gdzieś. I moja książeczka też już jest dostępna i, i dostępna jest na Allegro. Też link będzie w opisie pod filmem, więc jeżeli jesteście zainteresowaniami, <laughs> jeżeli jesteście zainteresowani poznaniem mnie nie tylko z pogadankowej strony, to, to, to są inne obiekty mojej twórczości. Oczywiście zapraszam Was do medytacji pokoju, którą nagrałam ostatnio, gdzieś ją też tu podlinkuję, żeby tą dobrą energię rozsiewać na świat, no i przywracać siebie do balansu. Do zobaczenia wkrótce. Pa, pa.